Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la...
Witam Was serdecznie. Całkiem niedawno w holu zakupowym z Polski pokazywałam Wam, że kupiłam tonę różnych suszonych owoców i teraz czas je wykorzystać, robiąc takie surowe, owocowe brownie. Także zaczynamy od naszego ciasta. Może nie będzie to brownie do końca, bo brownie ma, jest całe takie samo, a to będzie taka, mm, takie kruche ciasto z kremem, może tak. Wrzucamy tutaj szklankę śliwek suszonych do blendera, równie dobrze mogą to być daktyle, i szklankę morwy. Możecie to naprawdę wymieniać wszystko, na przykład dać daktyle z morelami, śliwki z morelami, morwy z morelami, co tam chcecie. Jedyna rzecz, którą trzeba obserwować, to konsystencja. Ja to wszystko zamieszam tak na sucho. I tutaj raczej trzeba będzie dodać odrobinę ciepłej wody, ale odrobinę, naprawdę odrobinę, czyli myślę, że tak do pięćdziesięciu mililitrów, ale najpierw próbujemy na sucho. Chcemy z tego ulepić, zrobić taką bardzo lepką masę, którą da się wygnieść, ugnieść i stworzyć nasz spód. Po chwili miksowania na sucho moja masa wygląda tak, klei się i nie potrzebuję dodawać kompletnie żadnej wody tutaj, także zabieram się za wykładanie spodu. Słuchajcie, no wygląda na to, że jestem wielką fanką pokrywki od naczynia żaroodpornego. Robiłam już w niej, w niej szarlotkę, teraz robię właśnie ten surowy deserek, no ale wychodzi na to, że jest najlepsza. Wyłożyłam ją folią taką spożywczą, troszeczkę schlapałam jej dno, żeby ta folia się dobrze przykleiła. Jak widzicie, to jest wszystko tu ładnie wyłożone i mam też po bokach takie ciągnące się jakby ranty. Tutaj właśnie wyłożę to dno i potem będę mogła podnieść wszystko, przełożyć na jakąś deskę i pokroić sobie w kosteczki. Także to jest moim zdaniem bardzo dobra metoda na to. Tutaj mam masę na ten spód, czyli po prostu zmielone morwy ze śliwkami. I teraz trzeba to wszystko tu przełożyć i zagnieść. I to zagniatanie może być problematyczne, jako że masa jest bardzo, bardzo lepka, ale po prostu zmoczymy sobie ręce wodą i dzięki temu uklepiemy ją dużo, dużo sprawniej.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República.
I teraz taką masę wsadzamy do lodówki na chwileczkę. I jeżeli Wasze owoce będą mniej mokre, ja miałam naprawdę bardzo wilgotne śliwki, nowisieńkie z paczki, to tak jak mówię, dodajcie najpierw dwadzieścia mililitrów wody, potem ewentualnie troszkę więcej, żeby mieć masę, którą da się ulepić, ale ona nie może być zbyt plastyczna. To ma być ciężko lepiąca się, ale lepiąca się masa.
Podczas gdy spód mamy w lodówce, zrobimy sobie krem. Ja mam tutaj taką samą szklankę, jaką odmierzałam składniki na spód rodzynek tym razem. Znowu to mogą być daktyle, <laughs> morele, śliwki, co tylko chcecie. Ja mam rodzynki dla urozmaicenia. I tę szklankę wsypuję sobie do jakiegoś naczynka i zalewam taką nieco ciepłą wodą. To może być najcieplejsza woda, jaka leci Wam w kranie. I zalewam tylko tyle, żeby przykryć te rodzynki. Nie wiem, czy to widzicie, pewnie nie. Ale wody jest o, tylko tyle, żeby je przykryć, bo to znowu ten krem nie może być ciapowaty i, i lejący później. On musi troszeczkę trzymać swój kształt. Więc tylko tyle wody i czekamy jakieś piętnaście minut i później to zblendujemy. Zabieramy się teraz za krem. Tu widzicie wszystkie składniki, jakich użyję do kremu. I użyjemy tych namoczonych rodzynek razem z wodą z moczenia. Użyjemy około dwóch łyżek kakao i około pięciu łyżek masła orzechowego domowej roboty. Wrzucamy to najpierw do blendera i blendujemy samo ze sobą. Możemy też użyć tutaj do zrobienia całej tej masy blendera takiego ręcznego. Kiedy rodzynki są już w miarę zblendowane, ściągamy pokrywę. Tu niestety się pewnie zrobi trochę bałaganu. I dosypujemy dwie takie spore, takie moje, o, widzicie, łyżki kakao. I dodamy też pięć łyżek masła orzechowego, też raczej takich konkretniejszych, tak jak to u mnie bywa. I łyżka to niech będzie, że to jest łyżka masła orzechowego. I ponownie blendujemy. Teraz na samym końcu dodajemy łyżkę upłynnionego oleju kokosowego. I no nie widzieliście <laughs> niestety, jak ją wlewam. I dodajemy ją po to, żeby ta masa związała nam w lodówce, żeby ona nie była taka po prostu lejąca. I to już wszystko. Masę mamy gotową. Wykładamy ją na wcześniej przygotowany spód i wstawiamy na, do lodówki na kilka godzin, żeby ta masa, tak jak powiedziałam, mogła związać dzięki dodatkowi oleju kokosowego. Oczywiście możecie użyć po prostu więcej owoców, a mniej wody, jednak moim zdaniem robi się to solidnie za słodkie, jeżeli tych owoców jest tak dużo i uważam, że wersja z tym olejem jest lepsza, ale no niech każdy robi tak, jak <laughs> uważa. Jeżeli chcecie mieć tutaj mniej tłuszczu, bo i tak mamy sporo tego masła orzechowego, to możecie po prostu dodać więcej owoców i mniej wody. Ja to wszystko tutaj wyrównuję i zaraz jeszcze będziemy dekorować sobie to ciacho.
Jeśli chodzi o dekorowanie, to sprawdzi się tutaj oczywiście, co tylko <laughs> będziecie chcieli dodać. Ja udekoruję to morwami i jagodami goi i po prostu posypię to z wierzchu takimi ładniejszymi troszeczkę morwami. Nie chcę sypać samych tych okruchów, które się czasami w morwach gdzieś tam walają, tylko po prostu takie ładniejsze morwy w całości i podobnie zrobię z jagodami goi. I takie ciacho wstawiamy do lodówki, tak jak mówiłam, na kilka godzin. Potem możemy je pokroić w dowolnej wielkości kawałki. Można zrobić takie małe kosteczki a la pralinki, można zrobić duże kawałki jak normalnego ciasta. To już zależy od Was. <laughs> Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że skusicie się na wypróbowanie go. Zachęcam Was też do kciukowania, oglądania innych filmików i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!